O północy przez ogródek zapierdziela krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki? Szukam żony prostytutki. Spierdzielaj, chamie, z mego pola, nie będziesz dupą trawy gniótł. To moje pole, moja rola, nie myśl, że gówno twe to miód. Zakonnicę pyta papież, czemu się po dupie drapiesz? Mędy, mędy, sante patre, co ja się tej dupy natrę? Miał zmartwienie skutra szyper, myślał, że podłapał tryper, lecz teoria błędna była, bo to była zwykła kiła. Przez las gęsty, przez las dziki, zapierdziela myszka Miki, za nią jogi ciężko sapie, czekaj pindo, ja cię złapię. Idzie sobie mały murzyn, taki mały z takim dużym, za nim idą cztery panie i czekają, aż mu stanie.